Chrisek napluje ci na palce, żeby weszło.
Tak, właśnie tamten jest większy.
Też potem napluję, żeby weszło.
Wszem i wobec ogłaszam was mężem i żoną. Siemano, tutaj Kawiak Jones i w tym odcinku będę udzielał podziemnego ślubu. Pewnie się zastanawiacie, po co, dlaczego ktoś zdecydował się na ślub w takim miejscu. No w ogóle w jakim miejscu? Dobrze byłoby zacząć od tego, jakim miejscu. Jest to sztolnia poszukiwawcza uranu. Lokalizacji podawał nie będę, bo po co? Ślub jest podziemny. I mój znajomy, bardzo dobry kolega Krystian, razem z Martą, jakieś trzy cztery lata, cztery miesiące temu wysłali mi zapro- wysłali, dali mi zaproszenie na ślub, który miał się odbyć właśnie dzisiaj, czyli osiemnastego kwietnia. Dwa miesiące później ślub został odwołany, ale nie z tego powodu, że Krystian pokłócił się z Martą, czy coś tak jak komuś mogłoby to na pierwszą myśl przyjść. Nie. Przyszedł im z tego powodu, został odwołany z tego powodu, że mamy kowida i nie wolno organizować ślubów, wesel, ani żadnych innych rzeczy. W związku z czym oni musieli szukać jakiejś alternatywy, jakiegoś innego terminu. No i tego terminu szukają. Ja, jako że już miałem zarezerwowany wolny na ten weekend, stwierdziłem, że w ten weekend zrobię wyjazd. No to zorganizowałem ten wyjazd. No i zgłasza się Chris, że chce jechać z Martą, a Marta jeszcze nigdy nie była pod ziemią. No i w tym momencie stwierdziłem, dlaczego by nie zrobić im podziemnego ślubu. Jeszcze tak a propos pytania po co i dlaczego, no to generalnie nie można zorganizować teraz ślubu chyba nigdzie w Polsce, poza jakimś ślubem, jakby to powiedzieć, yy, pośrednio, mniej lub bardziej, no ale podziemnym. No w związku z czym, że rząd nie zdążył jeszcze wypuścić żadnych szalonych obostrzeń dotyczących wchodzenia pod ziemię, zbierania się pod ziemią i organizowania wesel pod ziemię, w związku z tym, że nie ma żadnego przepisu, który nam tego zakazuje, no to postanowiliśmy, że zrobimy to wesele pod ziemią. No i właśnie trwają teraz przygotowania. Mamy wszystko, mamy nawet ministranta. Ja jeszcze zapomniałem tylko dodać, że biorąc pod uwagę, że będzie to sztolnia, że będzie to ślub w sztolni uranowej, to mam nadzieję, że zarówno pan młody, jak i panna młoda, pani młoda, oboje będą wprost uradowani ze szczęścia, jakie ich spotkało w związku z tym, że mogą wziąć ślub w takim, a nie w innym miejscu. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyglądało, to zapraszam do oglądania, to zaraz rozpoczynamy ceremonię zaślubin. Pierwsi goście już przybyli na nasze zaślubiny. Już dochodzą. Pojedynczo, bo pojedynczo, ale dochodzą. Witamy na ślubie, witamy. Proszę przygotować koperty. Widać, miejsce jest wprost urocze. Aż by się chciało normalnie tutaj organizować ślub. Co prawda gości nie może być tylu, ilu byśmy chcieli, żeby było, no ale ci, co mogli, to przyjechali.
Proszę, im dalej w sztolnię, tym pojawia się więcej gości. Witamy, witamy, zapraszamy.
A co tutaj tak?
A tutaj, tutaj chciałem wam przedstawić pannę młodą. Panna młoda jest przygotowana, to jest Marta. I jak widzicie, jesteśmy wszyscy zwarci i gotowi.
Czekamy na męża.
Teraz czekamy na męża. Niestety nie udało się zastosować tej zasady, że pan młody nie może zobaczyć panny młodej przed ślubem, no bo po prostu mamy za mało pomieszczeń w sztolni. W związku z czym trzeba było zasadę nagiąć i tutaj pan młody, Chris, no musiał zobaczyć swoją wybrankę przed ślubem i musieliśmy tą zasadę tutaj złamać. Natomiast jest wiele innych zasad ślubnych, których na tym ślubie nie złamiemy. No i niedługo zobaczycie jakie. Podziemna świątynia powoli się napełnia. Zniecierpliwieni goście. Dobra, dobra, ale zanim przejdziemy do zwieńczenia ceremonii, trochę prywaty. Jak pewnie już wiecie, organizuję wyjazdy penetracyjne, w których każdy z Was może wziąć udział. No i właśnie te wyjazdy to takie moje, no, oczko w głowie. Jakbym mógł, to bym się z ludźmi dwadzieścia pięć godzin na dobę, osiem dni w tygodniu taplał w błocie, zamiast siedzieć przed komputerem i montować filmy. Uwielbiam zarażać nowych ludzi pasją penetracji, a te wyjazdy praktycznie do tego się sprowadzają. Dlatego też chciałem Wam powiedzieć o warunkach, na jakich to organizuję oraz o dwóch zbliżających się wyjazdach, na które jesteście oczywiście serdecznie zaproszeni. Zwłaszcza jeżeli uważacie, że boicie się takich miejsc, że pod ziemią co pięć minut się ktoś klinuje, albo się coś zawala, albo że nie ma tam po prostu czym oddychać. No i pamiętajcie też, że mogę dla Was zorganizować wyjazd w wybranym przez Was terminie, czy to urodziny, czy nietypowy kawalerski, czy po prostu spotkanie ze znajomymi w bardzo nietypowym miejscu. No i co najważniejsze, promocja sprzed roku ciągle obowiązuje. Wedle niej organizator grupy jedenastoosobowej ma wjazd na mój wyjazd za darmo, więc nawet jeżeli nie macie kasy, to dla chcącego nic trudnego. No dobra, ale gdzie i kiedy te wyjazdy? Już w dniach czternastego szesnastego maja zapraszam Was wszystkich na weekend do czeluści Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, gdzie zabiorę Was na piętnastokilometrowy spacer pod ziemią zwieńczony rejsem pontonem po zalanych odcinkach. Oprócz pontonu do naszej dyspozycji będzie Dominik, który po moich urodzinach został oficjalną maskotką tych wyjazdów. Oprócz zwiedzania systemu podziemnego zabiorę Was również na bunkrobranie, podczas którego zwiedzimy bunkry, schrony znajdujące się na powierzchni oraz kilka budowli hydrotechnicznych. No ale jakby tego było mało, już trzy tygodnie później, bo w dniach czwartego szóstego czerwca zapraszam w Góry Sowie, gdzie spędzimy cały weekend penetrując tamtejsze sztolnie oraz elementy tajemniczego kompleksu Riese. Zapraszam wszystkich, zwłaszcza pary, zarówno te, które chciałyby odświeżyć swoją przysięgę małżeńską, no jak i pary, które ze względu na pandemię i stosy ciał zalegających na ulicach nie mogą zorganizować teraz ślubu. Fajnie się czuję jako wielebny i z przyjemnością hajtnę jeszcze parę osób pod ziemią. No i od czternastego maja Falkenhagen, czyli kompleks Siwerk, ma oficjalnie otworzyć się dla zwiedzających, więc powoli wracam z organizacją wypadów i w to miejsce.
Niestety to już jest wyjazd zagraniczny, więc trzeba się będzie przygotować na cyrki z testami na granicach, bo raczej za miesiąc tego przepisu nie zdejmą. Zresztą w ogóle mam takie wrażenie, że, że to i tak tylko okienko jest i że za miesiąc czy dwa znowu przyjdzie jakaś mutacja, nie wiem, albańska czy San Escobar i, i znowu wszystko pozamykają. No ale na szczęście tylko na dwa tygodnie. W związku z tym, jeżeli chcecie coś wspólnie w tym roku popenetrować, to może być jedna z niewielu możliwych opcji. No ale dobra, koniec tej prywaty, zapraszam Was na ślub. Na szczęście nie mój. O. Dawaj, od nowa. Do ściany tutaj. Witajcie. Zebraliśmy się tutaj... Szanowny ministrancie, proszę ściszyć muzykę. Zebraliśmy się tutaj, w tym ciasnym, ciemnym i wilgotnym miejscu, aby połączyć tych dwojga, Krystiana i Martę, ciasnym związkiem małżeńskim. Powtarzaj za mną, Krystianie. Świadom praw i obowiązków
Świadom praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczam, że wstępuję w podziemny związek małżeński
wynikających z założenia rodziny, uroczyście oświadczam, że wstępuję w podziemny związek małżeński z Martą i przyrzekam, że uczynię wszystko, by nasze małżeństwo
z Martą i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo w końcu wyszło z podziemia.
w końcu wyszło z podziemia.
Było szczęśliwe, trwałe i uradowane, niczym radioaktywna skała, wewnątrz której właśnie stoimy.
Było szczęśliwe, trwałe i uradowane. Niczym radioaktywna skała, wewnątrz której właśnie stoimy.
Powtarzaj za mną, Marto. Świadoma praw i obowiązków wynikających z założenia rodziny,
Świadoma praw i obowiązków wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w podziemny związek małżeński
uroczyście oświadczam, uroczyście oświadczam, że wstępuję w Podziemny związek małżeński z Krystianem.
Z Krystianem. I przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo w końcu wyszło z podziemia.
I przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo w końcu wyszło z podziemia.
Było szczęśliwe, trwałe
Było szczęśliwe, trwałe
i uradowane, niczym radioaktywna skała,
i uradowane. Niczym radioaktywna skała,
wewnątrz której właśnie stoimy.
wewnątrz której właśnie stoimy.
Więc jeżeli ktoś zna powód, dla którego to małżeństwo nie może być teraz zawarte, niech powie teraz albo zamilknie na wieki.
Jakbyśmy mogli przyspieszyć, bo przecieka mi kałuż.
Wpadnie uran do oka, chodźmy już.
Wobec zgodnego oświadczenia obu stron, złożonego w tej oto dziurze, w obecności świadków, oświadczam wszem i wobec, że podziemny związek małżeński Marty i Krystiana został zawarty zgodnie z podziemnymi przepisami, to znaczy w kasku i pod ziemią. Jako symbol łączącego państwa związku wymieńcie proszę obwiązki, obrączki. Ministrant? Żeby ci nie spadł. No najmniejszego, bo to inaczej się nie da. A więc wszem i wobec ogłaszam was mężem i żoną. Pan młody może teraz przez maseczkę pocałować pannę młodą. I pan młody może teraz zabrać pannę młodą do pierwszego podziemnego tańca. Także lecicie walcem w sztolnię.
Dobra, starczy.
Na podziemnym ślubie panują podziemne zasady. Nie mamy tutaj ryżu, żeby obrzucić państwa młodych.
Ani drobniaków.
W związku z czym z braku laku obrzucimy ich dzisiaj gruzem, nie? <laughs> Nasza podziemna ceremonia powoli dobiega końca, a jak to wiecie, po każdym ślubie następuje ta najprzyjemniejsza, najprzyjemniejszy moment, czyli noc poślubna.
To by było na tyle. Pan młody z panną młodą, to znaczy w sumie teraz młoda para, czy jak to się mówi małżeństwo, udali się na <laughs> do ślepej odnogi, aby wspólnie penetrować dziury, a my, my w tym momencie udajemy się teraz do, do aut parę kilometrów dalej, gdzie czeka na nas catering w postaci kanapek z serem, szynką i z pomidorem. W tym odcinku to by było na tyle. Chciałem wam wszystkim pokazać, że pod ziemią można robić wiele ciekawych rzeczy. Można umawiać się na randki, można się zakochać, można nawet wziąć ślub, jeżeli te śluby na powierzchni są aktualnie zakazane. Także nie każdych podziemi trzeba się bać. W podziemiach jest czym oddychać, w podziemiach można dobrze się bawić. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!